Witajcie, drodzy widzowie. Dzisiaj będzie taki mocno nietypowy materiał, ponieważ omówię moją reklamację w marce Kross. Ale zanim to zrobię, zapraszam Was na przyszły tydzień na recenzję tych okularów marki Arctica. Od razu uprzedzam, że kolor i styl wybrałem dlatego, że ja lubię takie futurystyczne okulary, ale mają mega ciekawe szkła, które aż zaskakują w tej kwocie. Także zapraszam Was na przyszły tydzień. A jeszcze dzisiaj po omówieniu reklamacji przybliżymy sobie opony marki OBOR, które trafiają właśnie do rowerów marki Kross, w szczególności do crossów Esker. Chciałem tutaj też podkreślić, że jest to materiał, który nagrywam już po nagraniu rękawiczek marki Kross i też przed publikacją. Więc jakby nagrywając o nich, to nie wiedziałem, co się stanie i jak będzie wyglądała reklamacja. A również marka Kross no, nie mogła wyczaić jakby, że jest to jakoś powiązane, ponieważ ja tamtego materiału nie publikowałem i jakby no nie znaliśmy się, nie było żadnych powiązań. Także jakieś półtora roku temu, będąc w jednym z salonów, gdzie bardzo szanuję obsługę i są to ludzie, którzy niektórzy pewnie już z 40 lat są w branży i obsługują wszystko od miejskich jakichś tam dosłownie najgorszych rowerów po S-Worksy. I oni mnie bardzo zaskoczyli, ponieważ bardzo pozytywnie się o marce Kross wypowiedzieli. Stwierdzili, że w ciągu ostatniego roku, czyli jakby od teraz to 2,5 roku wstecz, bardzo poprawili jakość, poprawili lakiery, jest dużo mniej reklamacji. I też użyli takiego sformułowania, że takiej poważnej reklamacji, która nie wynika z błędnego montażu w fabryce bądź ze złego wypuszczenia roweru przez ich pracownika, nie mieli absolutnie żadnej reklamacji w ciągu roku. A wiem, że sprzedają rowerów po prostu dużo, także marki Kross. Więc nie ukrywam, że mnie trochę tym przybajerowali i ocieplili trochę wizerunek marki w moich oczach. Nigdy on nie był bardzo zły, ale to nie była marka, którą wybierałem w jakikolwiek sposób. No miałem też te rękawice, które już pewnie w zeszłym tygodniu oglądaliście, albo 2 tygodnie temu. No i oni trochę ocieplili ten wizerunek, a było tak, że szukałem kilku akcesorii. Wszedłem na sklep internetowy, od razu mówię, nie kupiłem roweru, żeby to była jasność. Były duże wyprzedaże, zamówiłem kilka przedmiotów.
W grudniu jeszcze wcześniej zamówiłem jedną paczuszkę, a to były dosłownie rękawiczki i one 6 dni szły. Tym razem paczka była na kolejny dzień, więc widocznie byli przytłoczeni wcześniej zamówieniami jakimiś świątecznymi. No i jak paczkę dostałem, no to paczka była nienaruszona. Wszystko się wydawało w porządku. Natomiast w momencie, gdy zacząłem użytkować te produkty, to okazało się, że jeden ma dość poważną wadę. No i najpierw napisałem e-maila, później tam poprosili, żeby wypełnić formularz. Formularz to jest taki do reklamacji, nie? To jest pierwsza myśl moja to, że on jest po to, żeby odstraszyć klienta od reklamacji. No ale napisałem. W tym pierwszym e-mailu już zaproponowałem pewne rozwiązanie, ponieważ to była ostatnia sztuka, bardzo przeceniona. I chciałem ją zostawić dla siebie do użytku, ponieważ mówię, jak produkt był nieużyty, to w ogóle nie wydawało się, że ma jakąkolwiek wadę, a w momencie pierwszego użycia ta drobna wada, ale jednak istniejąca, się pojawiła. No ale to, tak jak mówię, było wyprzedażowe zamówienie. Wiedziałem, że to pewnie jest ostatnia sztuka, zresztą ona od razu zniknęła ze sklepu, jak zamówiłem. Przedstawiłem Krossowi pewne rozwiązanie, ponieważ chciałem zachować ten produkt. Nie będę tutaj przybliżał jakie, ponieważ nie chciałbym wygenerować jakiegoś mechanizmu wyłudzania od firm w ten sposób produktów. Natomiast no poszło to dalej gdzieś do akceptacji. No i potem jak poszło to do akceptacji, no to szczerze mówiąc byłem taki już źle nastawiony, albo może nie źle, ale taki trochę no, zniesmaczony tą sytuacją. Głównie tym długim arkuszem do wypełnienia i tym, że dział, gdzie tam podesłałem, się tym od razu nie zajął. Nie przekierował, tylko poprosili o ten druk. Natomiast to, co się później okazało, to, że do mnie od nich e-maile nie docierają i nie jest to pierwsza sytuacja. Ja podejrzewałem, że może tak być w niektórych sytuacjach, ale nic z tym nie robiłem, żeby mnie po prostu ludzie, z którymi współpracuję, z jakichś nieformalnych kont nie zasypywali. Natomiast zaproponowałem, że po prostu skontaktowali się z tego pierwszego e-maila, czyli jakby odbili wiadomość i wtedy już komunikacja jest normalna. Natomiast dostałem telefon, zadzwoniła pani z firmy Kross.
I zanim dalej rozwinę, to chciałem tu podkreślić, że to jest moja historia reklamacji i nie każdy tak musi mieć. I absolutnie nie podważam filmów, w których ktoś bardzo chwali markę, bądź ktoś pokazuje, że reklamacja była bardzo tragiczna. To jest moja historia, mój przypadek i ja nie podważam zdania nikogo. Natomiast zadzwoniła pani, już wiedząc, że jest ten problem z kontaktem. Ona wcześniej próbowała ten e-mail wysłać. Natomiast jeszcze drugą komplikacją było to, że u mnie w lokalu obok trwało wyburzenie ścian i naprawdę rozmowa telefoniczna była trudna. Ja musiałem wyjść przed budynek i do niej oddzwonić, albo ona musiała czekać. W każdym bądź razie doszliśmy do pewnych wniosków. Ona zobaczyła, powiedziała, że może coś tam spróbuje z tym zrobić i będą się kontaktować przez ten dział, gdzie ten e-mail od nich jakby do mnie dochodzi. I powiem tak, to nie był łatwy kontakt ze mną. Naprawdę wewnątrz się nie dało rozmawiać. Natomiast kontakt i telefoniczny z tą panią, i mailowy z tymi ludźmi, którzy byli z zupełnie innego działu i przerzucali te informacje między nami, był bardzo sprawny. Absolutnie, jeśli chodzi o osobę, która ze mną rozmawiała przez telefon, to mega profesjonalna, bardzo konstruktywna rozmowa. Nie mogę się przyczepić do niczego. Bardzo też miła osoba, nie sprawiająca takiego wrażenia jak wiele firm, że jest problem, tylko naprawdę było widać, że oni chcą ten tą reklamację rozwiązać. Ci ludzie, którzy ze mną pisali, też bardzo w porządku. To było kilka e-maili, kilka telefonów, bo tam nietypowe to rozwiązanie zaproponowałem. No i ten kontakt był po prostu fenomenalny i ja tu nie mogę złego słowa na nich powiedzieć. Całe rozstrzygnięcie sprawy trwało od jakichś tam przedpołudniowych godzin do późniejszych i absolutnie sprawa została zamknięta. Zrobili tak, jak ja chciałem, czyli poszli mi na rękę, absolutnie nie musieli, jest to niestandardowe rozwiązanie i nic ich do tego nie zobowiązywało, a jednak chcieli, żeby klient ich był zadowolony, mimo że to w sumie jakieś śmieszne pieniądze były. Także ja jestem bardzo zadowolony. Bardzo mnie cieszy, że też tak miła, normalna osoba i wyrozumiała też, że od strony klienta jest jakiś problem z kontaktem, się ze mną kontaktowała. Ci ludzie, którzy jakby transferowali te wiadomości, też bardzo, bardzo profesjonalni, porządnie zbudowane e-maile i W całej tej sprawie nie wpadło nawet jedno sformułowanie, które gdzieś mnie mogłoby wkurzyć. A kiedyś się <laughs> zajmowałem profesjonalnie reklamacjami produktów i mało jest takich instytucji, które mnie nie denerwują. Także tutaj bardzo, bardzo na plus. Więc mogę tylko pochwalić, wystawić im dziesiątkę. To jest poziom obsługi albo klientów premium w bankach, albo klientów Amazonu, gdzie oczywiście zaraz ktoś się trafi, napisze, że Amazon to byle co i tak dalej. Słuchajcie, no jeżeli ktoś wysyła miliony paczek, to zawsze ktoś się niezadowolony trafi. Natomiast ja jestem zachwycony tym <laughs> kontaktem i absolutnie zdobyli taki mały kawałeczek mojego rowerowego serduszka. Nie mam im nic do zarzucenia i jestem bardzo zadowolony z rozwiązania tej reklamacji. Może nawet na tą chwilę przez jakość tego kontaktu, to profesjonalizm, a jednocześnie taką normalną ludzką rozmowę, to jestem bardziej zadowolony niż z tego produktu, gdyby on nie był uszkodzony. No naprawdę u mnie zapunktowali. Ale tak jak mówię, to moja opinia jest i też jakby, żebyście mieli świadomość, że od tego czasu, jak o rękawiczkach nagrywałem, to pewnie z miesiąc minął do teraz. No te sprawy były absolutnie niepowiązane ze sobą. Zresztą teraz widzicie, że jest taka zimowa aura. Śnieg leży, wtedy było ładne słoneczko i śniegu nie było. No a teraz omówimy ostatnie dwa tematy. Okulary od Arktiki już widzieliście, natomiast mamy jeszcze opony od marki OBOR. Jest to marka, która na naszym rynku się moim zdaniem dopiero co pojawiła, aczkolwiek możliwe, że w motosporcie już jest od dłuższego czasu w Polsce. Jest to marka, która od takiej podstawowej półki do prawie najwyższej powinna być bardzo dobrą konkurencją, na przykład dla Maxxisa. Przy czym cenowo dużo lepiej wypada. Ja mam ich komplet, jedną już oglądałem. Zobaczymy, jak będzie z zakładaniem, jeszcze ich nie testowałem. Aczkolwiek bardzo miękka guma, bardzo fajnie zrobione. Tutaj chciałem powiedzieć, że z uwagi na to, że fajnie załatwili reklamację, to postanowiłem przetestować je. One są zamówione, co prawda z dobrych rowerów, ale dystrybutorem jest Kross. Nie wiem, czy tu wyostrzę. No w każdym razie ich dystrybutorem jest marka Kross i będę je testował. Zamówiłem po to z dobrych rowerów, ponieważ jednym zakupem dzielę te zyski nie na jedną firmę czy dwie, a na cztery, ponieważ zarobi producent opony, dystrybutor opony, czyli marka Kross i sprzedawca detaliczny, jakim są Dobre Rowery. Tu mogę Dobre Rowery pochwalić. Fajnie zapakowane, wszystko w porządku. Jeszcze w promocji mają te opony nie za 85, a za 51 i Też dobry kontakt. Paczka była jeden dzień opóźniona z niewiadomego powodu. Napisałem, bardzo szybko dostałem odpowiedź, skontaktowałem się z kurierem, odebrałem paczkę i tak jak mówię, opony robią bardzo dobre wrażenie. Ja je będę testował. W tej chwili mam Vittorię Terreno Dry, więc no, one są silnym konkurentem, ale zobaczymy, czy te im dorównają. Pewnie test się pojawi, jak zrobię na nich chociaż ze 2000 km. Tak jak na Vittoriach w tej chwili. No i to tyle. Chyba kończymy ten materiał, bo się zrobił jak zwykle przesadnie długi. Mam nadzieję, że w jakiś sposób tam ten materiał będzie dla kogoś przydatny i tak jak mówię, warto zawsze też reklamując coś, zaproponować jakieś rozwiązanie. Ewentualnie, jeżeli nie możecie dojść do porozumienia, to starać się dalej ten kontakt prowadzić. Myślę, że każda firma albo prawie każda w pewnym momencie z Wami dojdzie do porozumienia. A tak jak mówię, KROSS mnie zapunktował, bo to jest obsługa na miarę Amazonu, czy tak jak powiedziałem, wysokich klientów premium. Super. Także ja Was bardzo pozdrawiam. Pozdrawiam też ludzi z Krossa. Jeżeli ktoś z Was kiedyś to obejrzy, to bardzo dziękuję za przemiły kontakt, profesjonalizm i oby takich ludzi jak Wy w takich miejscach jak potrzeba, czyli właśnie gdzieś przy reklamacjach, w jakimś lecznictwie, gdzieś, gdzie trzeba spróbować zrozumieć drugiego człowieka, było jak najwięcej, bo wiem, że wyszliście trochę przed szereg innych polskich firm, a niedawno się bardzo zawiodłem jedną firmą, jednym sklepem internetowym, który bardzo się promuje i raz się zawiodłem produktami tego sklepu, a dwa w ogóle obsługą, a no wy jesteście na miarę naprawdę najwyższej ligi i może kiedyś pojawi się u mnie też jakiś KROSS. Trzymajcie się wszyscy.